Dzień dobry. Kiedy kobieta czuje się atrakcyjna? Kobieta czuje się atrakcyjna wtedy, kiedy może być sobą i właśnie w tej wersji siebie podoba się sobie najbardziej. Pracując z kobietami jako stylistka nad ich stylem, wiem, jak ważne jest znalezienie indywidualnego stylu, który wyraża ich osobowość, ich kobiecość, ale także pozwala, aby móc być sobą cały czas. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na rozmowę z jedną z moich klientek, Eweliną, która właśnie takie odświeżenie stylu przeszła razem ze mną. Ewelino, zapraszam Cię do rozmowy. Dzień dobry.
Dzień dobry, Aniu. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, witaj serdecznie, moja droga.
<laughs>
Pięknie dzisiaj wyglądasz. <laughs>
Wzajemnie, miło Cię tutaj widzieć ponownie.
<laughs> Tak, bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj porozmawiać o Twojej drodze do właśnie tego nowego, odświeżonego wizerunku, który tutaj dzisiaj możemy podziwiać. Ewelino, ja zacznę od samego początku, bo przychodzi taki moment w życiu kobiety, kiedy czuje, że chciałaby o siebie zadbać, potrzebuje świadomie już podejść do swojego wyglądu, do swojego wizerunku. I ja jestem taka bardzo ciekawa i myślę, że kobiety też, kiedy taki moment przychodzi. Szczególnie są to kobiety w wieku właśnie dojrzałym, ale być może nie o wiek tutaj chodzi. Więc powiedz, kiedy u Ciebie pojawiła się taka potrzeba zadbania o siebie na nowo, potrzeba jakiejś zmiany?
U mnie to wszystko nastąpiło, że tak powiem, w kwiecie pełni wieku, kiedy miałam 40 lat.
Mhm.
Zaczęłam swój taki rozwój przede wszystkim mentalny, duchowy, tak jakby pierwsza poszła głowa, a za tym poszły nowe takie nawyki, jeżeli chodzi właśnie co zainteresowanie do ubioru, do makijażu i przede wszystkim mój pęd i duża ilość obowiązków spowodowała, że ja gdzieś to zgubiłam.
Mhm.
To było po prostu dla mnie wygodne. Mam też psa, lubię spacery, lubię sport.
Mhm.
Zaczęłam troszeczkę też chodzić na siłownię i wtedy jakby zatraciłam się, tak to poczułam, tak to czuję dzisiaj, że moja garderoba taka, gdzie ja kiedyś byłam, lubiłam być gwiazdą i błyszczeć, ona gdzieś tam zeszła sobie na drugi plan.
Mhm.
No i było więcej tych dresów, zaczęły wchodzić bluzy z kapturem, jakieś spodnie rureczki i buty sportowe i, że tak powiem, zaczęło się robić monotonnie.
Tak.
Widziałam, że w tym lustrze jestem taka nijaka. No i że uwielbiam Instagrama, uwielbiam akurat ten portal społecznościowy, gdzieś tam wyskoczyłaś mi ty.
Mhm. <laughs>
No i zaobserwowałam ciebie i przyglądałam się. Ogólnie przyglądałam się kobietom, jak wyrażają swoją kobiecość i czułam się gdzieś taka zepchnięta z tą moją kobiecością na bok. No i tak się zaczęła ta przygoda, że
Okej.
pamiętam, to był grudzień, byłam u rodziców na Wigilii i ty miałaś taki konkurs, który dotyczył stylizacji. No i jeszcze pamiętam, że to było takie bieganie pomiędzy kuchnią a stołem, dostrajaniem tam, szykowaniem tego wszystkiego. No i mówię, kurczę, muszę to zrobić. Dostałam takiego powera, takiej motywacji, ale wcześniej też obserwowałam ciebie na Instagramie, słuchałam twoich różnych live'ów. No i mówię, idę coś tam, jak za starych czasów, raz, dwa z szafy powyciągałam jakieś tam rzeczy, mówię koniecznie pomadka. Jeszcze taka była śmieszna sytuacja, bo pamiętam, że moja siostra gdzieś tam mnie wołała, mówi, a gdzie ty jesteś? Ja mówię, że ja zaraz przyjdę, a ja biegałam u góry z aparatem, szukałam gdzieś tam światła, żeby zrobić to zdjęcie, żeby wziąć udział w konkursie. No i wysłałam to zdjęcie do ciebie i się tak zaczęła też ta przygoda, że dostałam takiego powera, takiej motywacji.
Mhm.
I spotkałyśmy się, pamiętam, i jak właśnie między innymi zobaczyłam ciebie po tej drugiej stronie ekranu, pamiętam, gdzie byłaś taka elegancka, mówię, nie, ja muszę do tego wrócić. Ja mam potrzebę znowu powrotu do tego, żeby oddzielić tą codzienność i to, że faktycznie czasami musimy założyć te dresy, ale ja chcę po prostu błyszczeć.
Pięknie. Mhm.
Ponownie tak, jak to było ileś lat temu, bo ja zawsze lubiłam gdzieś tam właśnie różne rzeczy na siebie wkładać odważnie.
Mhm.
Byłam odważna. No i tak to wszystko się zadziało.
Super.
Następnie właśnie wzięłam udział u ciebie to był taki warsztat, tak,
W programie. Mhm.
dotyczący sylwetki. Ty oczywiście mi określiłaś typ mojej sylwetki, bo to też robiłyśmy indywidualnie.
Mhm. Mhm.
No i później szarpnęły mnie te kolory, że tak powiem, bo zaczynałam
Mhm. <laughs>
widzieć, że faktycznie czasami możemy się nie pomalować, a założymy sobie jakiś odpowiedni kolor i już jesteśmy jakieś inne, nie? Tak więc Zaczęłam sobie tak to wszystko w głowie układać, że jak poszłam na zakupy, to mówię tak, nie, te spodnie nie, muszą być ciemne, bo ja mam szersze bioderka, więc one mi to wysmuklą.
Zgadza się. Aha. Aha.
Tutaj mam tą długą szyjkę, więc tutaj jakiś taki dekolcik, żeby ją tam pokazać, a tu rękawek krótszy, a biżuteria u góry większa, faktycznie to robi wow.
No. Aha. Aha. Tak.
Trochę mniej na rękach, bo gdzieś tam mi to, że tak powiem, ze mną nie rezonuje.
No.
I to tak wszystko poszło.
Krok po kroku, tak, krok po kroku pracowałyśmy i powoli gdzieś tam wracałaś do tej swojej garderoby właśnie takiej bardziej ekstrawaganckiej, jednocześnie już tak bardziej świadomie.
<chuckles> Tak. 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 Tak.
Ja jeszcze chciałam wrócić do momentu, bo ja pamiętam ten konkurs.
Tak.
To był konkurs, jak wystylizować białą koszulę i zrobiłaś to pięknie i jakby naprawdę twoje zdjęcie mnie urzekło, bo faktycznie była zestawiona z takim łososiowym swetrem.
Tak. Tak.
Tam był chyba duży kolczyk z tego, co pamiętam, i usta.
Tak.
No fenomenalnie i gdzieś tam od razu było widać, że to poczucie estetyki jest i wiele kobiet, z którymi pracuję, ma to poczucie estetyki, tylko właśnie tak jak mówisz, poprzez życie, obowiązki, no różne okoliczności życiowe zaprzestają i wpadają w taką rutynę i patrzą na siebie w to lustro i widzą właśnie taką monotonię, a czasem w ogóle patrzą i siebie nie widzą. I ciężko wyjść z takiego stanu przebudzenia się na zasadzie, okej, ja chcę o to zadbać, no bo nie oszukujmy się, Ewelina, to był czas, nie? Myśmy pracowałyśmy online i faktycznie pracowałyśmy online i najpierw były konsultacje indywidualne, żeśmy tam rozmawiały o sylwetce twojej, rozmawiałyśmy o tym stylu.
Tak. Tak. Tak.
Ja przygotowałam taki plan stylu. Później był ten czterotygodniowy program, jak atrakcyjnie wyglądać na co dzień, w którym wzięłaś udział.
Tak.
To co tydzień się spotykałyśmy przez 4 tygodnie tak warsztatowo i tam były pewne zadania do zrobienia.
Tak.
Tam trzeba było i szafę wyczyścić troszkę i właśnie te kroje sobie poprzymierzać, czy one nam pasują, czy nie.
Tak.
Więc jest to jakaś tam inwestycja, ale warto, bo tak jak wspomniałaś, bo tak naprawdę co ci najbardziej przeszkadzało w twojej garderobie? Tak zanim do mnie trafiłaś, ta monotonia, ta rutyna, tak? Z tego, co rozumiem.
Wiesz co, jak zaczęłam się, jeżeli, znaczy poczułam, że zaczynam się przyglądać kobietom, które ładnie wyglądają. I sobie myślę, Ewelina, hello, ty możesz tak samo.
No. Tak, lepiej, <laughs> a nawet lepiej.
Lepiej. I wiem, że za tym też idzie ta nasza kobieca kreatywność.
<laughs> Tak.
Bo przez to, że my tworzymy te nasze stylizacje i nawet jak ja teraz zakładam dresy, bo ja nie mówię, że ja ich nie zakładam, to ja mam już jakiś fajny zegarek albo kolczyk, Lekki makijaż albo coś, w czym ja czuję się taka kobieca.
Oczywiście. Tak.
I jak ja wtedy wychodzę na zewnątrz, to czuję się sama ze sobą dobrze, bo ja nie mówię, że robię to dla otoczenia, ja to robię dla siebie, bo mi to daje takie poczucie, no jesteś fantastyczną kobietą, nie?
Tak. Bo kobieta czuje się, tak, kobieta czuje się atrakcyjnie w momencie, kiedy dba o siebie.
Takie Tak, tak,
Jak ona już zaczyna proces dbania o siebie, czy to jest garderoba, czy to jest ciało, czy to jest mindset, to ona już w tym momencie, już jej rośnie atrakcyjność.
tak, tak, tak,
I potem już są kolejne kroki i zaczyna to zauważać nie tylko ona w lustrze, ale również otoczenie na zewnątrz. Ale to są już kolejne kroki.
tak,
Pierwsze kroki to jest to zaczęcie dbania o siebie. I pamiętam, bo właśnie wspominasz o tym, że dresik i kolczyk, tutaj jakiś zegarek i tak dalej.
tak, tak, tak,
To też jest, słuchajcie, nie każda kobieta musi mieć kolczyk, bo my pracowałyśmy z Eweliną właśnie na kursie i tutaj badałyśmy Twoją osobowość stylistyczną.
tak,
Każda osobowość stylistyczna, którą mamy, jest uzależniona poniekąd od temperamentu takiego naturalnego.
tak.
I myśmy to zbadały i właśnie masz taką osobowość stylistyczną gwiazdy, którą zatraciłaś. I u Ciebie właśnie ten zegarek, kolczyk, czy odpowiednie jakieś tam akcesorium dodatkowe sprawi, że Ty będziesz czuła się dobrze. A u innych kobiet może to być na przykład bardzo wysoka jakość materiału i one wtedy będą się czuły atrakcyjnie, bo mają na przykład osobowość stylistyczną klasyczną.
Mhm.
I to też praca nad stylem, nie chodzi tylko, żeby wziąć ubrania i się ubrać, bo będziesz się czuła przebraną, tylko właśnie to jest taka praca u podstaw, nie?
Tak,
Gdzie właśnie pracujemy najpierw, zresztą sama już zaczęłaś pracę wewnętrzną nad zmianą, tak jak wspominasz, później badałyśmy to pod kątem właśnie takiej estetyki, stylistyki i tak naprawdę wróciłaś do tego, co było kiedyś, bo mówiłaś, że kochałaś modę, jak mi opowiadałaś, tu kozaczki, tu mini, jak byłaś młoda.
tak, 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 tak,
Także myśmy do tego wróciły, ale tak bardziej świadomie. I teraz właśnie Ewelina, wspomniałaś właśnie o szerokich spodniach, bo Ewelina ma tutaj sylwetkę A. I tutaj to jest sylwetka, gdzie właśnie te bioderka są obfite, więc świetnie taka kobieta będzie wyglądać w dzwonach, w spodniach wide leg, gdzie będzie po prostu też proporcja zachowana i na dole te nogawki będą się rozszerzać. Dzisiaj na przykład litera A też ma tutaj troszeczkę węższe ramionka, więc Ty możesz sobie pozwolić właśnie w swojej figurze też również na tego typu dekolty, co dzisiaj masz, że one są tutaj pod szyję zamknięte też, ponieważ no wtedy to i te duże kolczyki, bo to powoduje, że te ramiona wtedy pięknie się wyrównują z biodrami.
Więc jakby ta świadomość pozwala Ci teraz wybierać jeszcze lepiej, nie? I jakby, no właśnie, i później wprowadzenie nowych nawyków, też nad tym pracowałyśmy, żeby po prostu dzień po dniu nie zatracić tej pracy, którą wykonałyśmy, tylko gdzieś tam wracać, tak?
Tak.
I tak jak mówisz, może nie codziennie super outfit wystawny, bo przecież jest życie, są dresy i ja nie mam nic przeciwko dresom, ale właśnie, żeby tak jak mówisz, od czasu do czasu, na specjalne okazje, albo wiesz, że po prostu masz dzisiaj ochotę wyglądać inaczej, to ty wiesz, co masz ubrać, masz w szafie przygotowane te rzeczy, wiesz konkretnie, co do ciebie pasuje.
Tak.
No i później mamy taki efekt, jak dzisiaj widzimy Ewelinę, no taki dla mnie oszałamiający, powiem Ci, bo naprawdę te kolczyki, usta i to wszystko. Ale ja jeszcze chciałabym, bo kolejnym krokiem w naszej pracy była z kolei praca z kolorami. To była analiza kolorystyczna, którą również wykonywałyśmy online, bo tak naprawdę te wszystkie, akurat my z Eweliną, słuchajcie, nigdy się nie widziałyśmy na żywo.
Nie. <laughs> Wszystko jest online.
<laughs> Wszystko jest tak w chmurze.
W chmurze.
Ewelina w ogóle mieszka <laughs> bardzo daleko, daleko, daleko ode mnie. Jesteśmy w ogóle, mieszkamy w innych krajach. <laughs> Jako ciekawostkę powiem, także dystans tutaj nie ma, akurat nie stanowi żadnego problemu.
Tak.
No i zrobiłyśmy analizę kolorystyczną. Jak te kolory wpłynęły na postrzeganie siebie w lustrze, na twój wizerunek i czy jakieś zmiany zaszły? Opowiesz nam trochę o tym.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Przede wszystkim jak poznałam te wszystkie kolory, które do mnie pasują, to mówię, jak idę na zakupy do sklepu, ja nie błądzę. Ja po prostu idę już tam, gdzie widzę te moje kolory, które do mnie pasują. I druga sprawa jest taka, że nawet jak mówię, nie zrobię dużego, mocnego makijażu, tylko lekki, czy nawet wcale, to te kolory już mnie gdzieś tam rozświetlają, one mnie nie przygaszają. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży plus, jak ktoś nie ma na to czasu i tylko ubiera to, co mu pasuje kolorystycznie. Ale też za tym poszła zmiana koloru włosów, bo ja byłam taką ciemną blond, powiedzmy, no taki, nie, no refleksy blond, ale taki podkład miałam ciemny. I jak Ania tutaj pokazała mi te barwy, gdzie ja jako dwudziestoparolatka nosiłam tylko takie bardzo pomarańczowe włosy, to ja zatęskniłam za rudością i znowu obudziło się za tym coś następnego. I to jest taka magia, że to normalnie idzie jak nitka do kłębka, że jedno budzi drugie, no i stąd też zaraz poszła zmiana koloru włosów i to wszystko ze sobą teraz jest tak zgrane, że no ja się czuję ze sobą fantastycznie, naprawdę.
Tak. Mhm. O to chodzi, żeby właśnie znaleźć ten swój kierunek i to, żeby to było też takie spójne z tobą.
Tak. Tak.
I jeśli chodzi o kolory, to tak już powiem czysto merytorycznie. Ewelina właśnie z urody jest zgaszonym latem, właśnie ma taką jaśniejszą karnację, jasne włosy i te włosy właśnie były blisko blondu.
Tak.
I tutaj była taka paleta kolorystyczna indywidualnie dopasowana, ale generalnie były to kolory takie lekko przygaszone, troszeczkę takie wyciszone, bez jakichś dużych kontrastów w stylizacjach. I takim typem siostrzanym, bo każda z nas ma taki typ siostrzany kolorystyczny, była zgaszona jesień. I ta zgaszona jesień, ten typ kolorystyczny pozwala nam na to, aby też z powodzeniem czerpać z tamtej palety, bo gdzieś tam jest blisko to też naszej urody. No i tutaj zgaszona jesień jest troszkę bardziej po prostu ciepła w kolorystyce niż to zgaszone lato i Ewelina właśnie zmieniając ten kolor blondu na taki właśnie teraz miedziany kolor, po prostu delikatnie przesunęła sobie tą indywidualną paletę kolorystyczną w stronę ciepłych odcieni, ale te kolory są nadal o podobnym nasyceniu, więc jakby zmieniając włosy, tak naprawdę już też dokładnie wiedziała, jakie kolory będą pięknie korespondować, nie, z urodą. I dzisiaj właśnie Ewelina, masz taką właśnie kamelową bluzkę z kwiatami, tutaj widzę jakieś zielonkości, jakieś żółcie, no i te takie czerwono-kwiste kolczyki.
Tak.
I właśnie, bo często zmiana koloru włosów powoduje troszeczkę inny odbiór wizualny i warto też wtedy wiedzieć, znać tą swoją kolorystykę, żeby wiedzieć, w jakim kolorze będzie nam dobrze, bo czasami możemy popełniać błędy, a wiem, że po prostu w wieku dojrzałym my już nie chcemy popełniać tych błędów.
Tak.
Te błędy młodości już były i teraz podejmując takie zmiany już chcemy świadomie decydować o tym i mając taką wiedzę, że gdzieś tam ten twój typ siostrzany to jest ta zgaszona jesień, to też myślę, że byłaś spokojna już też zmieniając ten kolor włosów i byłaś pewna, co będzie pasować z szafy, co będziesz mogła nosić.
Tak. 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 Dokładnie.
Tak. <laughs> Także słuchaj, przeszłyśmy ten cały proces. Dzisiaj już jakby wyglądasz fenomenalnie. Szkoda, że nie mam tutaj zdjęcia jeszcze sprzed w dresie, ale może uda się kiedyś pokazać.
Dziękuję. No.
<laughs> Natomiast ja bym chciała, Ewelina, tak od Ciebie usłyszeć, nie?
Jak dzisiaj postrzegasz swoją kobiecość i pewność siebie po tej pracy razem, naszej wspólnej? Ja wiem, że to jest część procesu zmiany, bo gdzieś tam myślę, że to są zmiany wewnętrzne, które są wsparte właśnie taką zmianą zewnętrzną, ale jak dzisiaj postrzegasz swoją kobiecość, swoją pewność siebie jako kobieta i co byś powiedziała kobietom, które zastanawiają się w ogóle, czy im metamorfoza stylu jest potrzebna, czy chciałby pracować ze stylistką? Po prostu tak z serca, co czujesz?
No tak, uważam, że to jest naprawdę bardzo potrzebne, dlatego żebyśmy nie szukały tej adoracji na zewnątrz, tylko dzięki temu, że ja dałam to sama sobie, ja po prostu sama siebie, że tak powiem, bardziej lubię, doceniam i nie szukam tego na zewnątrz, więc to jest bardzo duży plus. Druga sprawa jest taka, że naprawdę nie potrzebujemy dużo czasu, żeby się fajnie ubrać i wyjść szybko z domu. Mamy naprawdę ten chaos w szafie tak uporządkowany, że to jest po prostu ruch ręki, pyk, pyk i już się ubierasz. I przede wszystkim ta kreatywność moim zdaniem wzrasta, że tak jeszcze bardziej, jeszcze bardziej się otwierasz, że nie wiesz, co jutro cię znowuż zainspiruje i jeszcze bardziej będziesz tam doszukiwać siebie. To jest naprawdę taka droga do poznawania siebie i uważam, że każda kobieta zasługuje na to, żeby się w taki sposób poznać.
Ja też tak uważam, że taką metamorfozę powinna przejść każda kobieta, właśnie żeby zgłębiać siebie i to, co jej się podoba, bo my to zatracamy w takim codziennym życiu.
No. Tak. Tak. Zatracamy.
I gdzieś tam jak ta szafa jest przygotowana, to ten poranny rytuał, kiedy możemy rano wstać, otworzyć tą szafę, znaleźć coś w niej, co wiemy, w czym dobrze wyglądamy, plus jeszcze coś dodać, odjąć, bo faktycznie pracując z kobietami, ja je też uczę i kobiety są szalenie mądre i po prostu bardzo szybko łapią i są ciekawe tego wszystkiego, więc one próbują różnych rzeczy.
Bo to jest ta kreacja. To jest ta kreacja.
To jest ta kreacja. A kreacja jest bardzo też związana z kobiecością. Nie każda kobieta może lubi to w takim dużym, że tak powiem, w takim dużym natężeniu, natomiast faktycznie pobudza to kreatywność, ale przede wszystkim to, że jest to wszystko przygotowane, że to w szafie czeka i ty wiesz, że to pasuje ze sobą, to też dużo, dużo takich problemików porannych nam odchodzi.
Dokładnie.
<laughs> Co tutaj by ubrać, nie mam się w co ubrać, więc generalnie myślę, że taka jakość życia jako kobieta się poprawia, polepsza.
Polepsza, polepsza się, bardzo mocno się polepsza. A w ogóle, że tak powiem, samo to uporządkowywanie szafy też jest fantastyczne, bo odkrywasz takie perły gdzieś tam zakopane, że jak to wyciągasz, to wow.
<laughs> <laughs> Dlaczego ja tego nie nosiłam? <chuckles> No.
Dlaczego ja tego nie nosiłam i dlaczego to tak długo leży, nie?
Mhm. Tak, to.
Naprawdę, to jest tak fantastyczny proces, naprawdę. Ja sama po sobie wiem, że to jest tak fantastyczny proces, że pozwolił mi tak odkryć siebie na nowo, bo jakby codziennie od nowa też na nowo trochę się poznajemy bardziej, ale że tak powiem, te 20 lat temu, bo jak się jest taką młodą osobą, to tak można powiedzieć, że ubierasz na siebie wszystko i wszystko ci pasuje. Ale wtedy jest więcej też tego słońca, ta opalenizna jest inna, bo jako młode osoby, że tak powiem, nawet nie, że eksperymentujemy, tylko dużo nam rzeczy pasuje i ta uroda, nie znamy tego swojego typu urody aż tak mocno.
Mhm.
A w momencie, kiedy już jesteś dojrzałą osobą, tego słońca nie możesz aż tak na przykład za dużo, tak?
Mhm.
No bo nie wszyscy mogą ze względu na jakieś przebarwienia.
Mhm. Tak.
Ta skóra się faktycznie robi taka, jaką my ją mieliśmy za nastoletnich takich, nastoletniego czasu, bo ja pamiętam, że jako nastolatka byłam bardzo jaśniutka, później gdzieś tam taka bardzo mocno opalona, bo to też był taki trend, a teraz znowu wróciłam do tej jasności i co zawsze nie założyłam, nie, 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 nie.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Musiałam się mocno malować, nie?
Mhm.
A wiem, że ten pośpiech czasami tego makijażu nie pozwalał mi zrobić, tak?
Mhm.
Więc jak założyłam coś, co jeszcze mi kolorystycznie mnie przygaszało, no to mówię, jak szłam ulicą i widziałam te kobiety, które takie są blaskowe, no to mówię, nie, no coś jest nie tak, trzeba to zmienić, nie? Bo ja chcę się czuć dobrze.
Super. Tak. I ciężko czasem samej dojść do tego. I czasem oko właśnie drugiej osoby i taka wiedza, jak to zrobić, motywuje, bo generalnie jak sama próbujesz i ci się nie udaje, nie udaje, nie udaje, wychodzisz ze sklepu znowu bez niczego, bo okropnie wyglądasz w lustrze w przymierzalni, co masa kobiet, z którymi pracuję, tak ma, masa.
O.
I tylko stwierdzają, no to ja już nie będę nic kupować, to już w tych starych dżinsach będę. To troszeczkę się dołujemy przez to same, a czasem takie świeże spojrzenie, wiedza merytoryczna, prowadzenie krok po kroku, jak to zrobić, pozwala nam po prostu tak wystrzelić, a potem to już jest, to tak jest jak z nauką samochodem, że najpierw się uczymy, zmieniamy biegi, uczymy się cofać, nie wychodzi, samochód szarpie, a później jak nauczysz się jeździć samochodem, to po prostu wyjeżdżasz na autostradę i auto samo jedzie, a ty masz po prostu relaks oglądając widoki. I tak jest tak samo z budowaniem stylu. Jak już dojdziesz do poziomu, kiedy ta twoja garderoba jest przygotowana, ty już dokładnie znasz swoje atuty, figury, sylwetki, wiesz, jakie kolory pasują, to to jest jedna wielka przyjemność i zabawa. I decydujesz, czy dzisiaj z tego skorzystasz, czy nie.
Dokładnie.
No, także
Tak, bo za tym wszystkim, za każdym procesem, który po kolei przeszłam, szła ciekawość. Co dalej, co dalej, nie? Co tu się wydarzy, co tu się wydarzy.
tak.
I dlatego to jest takie fajne.
Mhm.
I przy tym właśnie ta kreatywność, ja będę to powtarzała, bo my naprawdę tego potrzebujemy, żeby to w sobie obudzić. Tą kreację, tą kreatywność. Bo za tym idą takie bonusy, że naprawdę ho, ho.
Tak. Mhm. Tak, moda to jest zabawa.
Tak.
Ale żeby się tym bawić, trzeba troszeczkę to poznać i się do tego przygotować. Więc bawmy się, moje drogie kobiety, każdego ranka, ubierając nawet dres, ale w tym kolorze, który po prostu świetnie pasuje do naszej skóry, do naszych oczu.
Tak. Tak. Tak.
I zobaczycie, jakie będą reakcje ludzi, bo jak masz dobrze dobrany kolor do siebie, bądź umiesz ten kolor ograć, czyli, bo czasami mamy trochę kolor nie do swojej urody, ale potrafimy to ograć czy pomadką, czy kolczykiem, to zobaczycie, ludzie nawet nie będą w stanie się powstrzymać, żeby oko im w waszą stronę nie uciekało, bo po prostu takie piękne czasami uroda z kolorami tworzy kompozycję, że aż ciężko się nie spojrzeć.
Tak. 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 No ja na przykład po tej swojej metamorfozie, gdzie nie spotkam osoby, która mnie dawno nie widziała, to mówi do mnie tak: Jejuś, jak tobie świetnie to wszystko pasuje, nie?
Ale to już takie... No właśnie.
Ja mówię, no nie trwało to 5 minut, ale małymi krokami doszłam do tego, czego potrzebuję, co czuję i co mi pasuje, nie?
Tak. Zgadza się. I tym zakończymy tu naszą rozmowę, bo byśmy mogły jeszcze pewnie rozmawiać parę godzin.
Godzinami. Tak.
Ewelina, ja Ci bardzo dziękuję, że zgodziłaś się opowiedzieć tą swoją historię, bo to jest dosyć takie intymne ta zmiana stylu.
Ja również, Aniu.
To tak się wydaje, że to jest tylko na zewnątrz, ale to jest cały proces wewnętrzny, który za tym idzie. Także szalenie Ci dziękuję, a efekty, no jakby właściwie o efektach nawet byśmy nie musiały mówić, bo wystarczy dzisiaj na Ciebie spojrzeć. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję i moje drogie kobiety, zapraszam Was tutaj do komentarzy, jak również do moich kanałów social media, bądź też na moją stronę internetową www.annafludra.com. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ja bardzo polecam Anię wszystkim kobietom, które się zagubiły i które chcą błyszczeć, które chociaż mają taką małą iskierkę w głowie, że chciałabym błyszczeć. Tak więc zapraszam do tej cudownej kobiety.
Okej. <laughs> Dziękuję. O, dziękuję bardzo. Dziękuję i wszystkiego dobrego dla Ciebie, Ewelina, i dla wszystkich kobiet, które będą to oglądały.
<laughs>
<laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa!